Prezentowany model Axion dziewięćset sześćdziesiąt o mocy trzystu pięćdziesięciu jeden koni mechanicznych posiada oś przednia ProActive cztery, elektrohydrauliczne, proporcjonalne zawory sterujące, pneumatyczny układ hamulcowy, dwuobwodowy z osuszaczem powietrza, główny wyłącznik akumulatora, automatyczny, elektroniczny, hamowanie silnikiem, tylna szyba dla kabiny z czterema słupkami, przyciemniana, dodatkowe gniazda, plus U S B, klimatyzację oraz skórzaną kierownicę, reflektory robocze, L E D, fotel komfortowy, amortyzowany, pneumatycznie obracany, radio M P trzy, autopilot, G P S pilot, ready, dwa światła ostrzegawcze, L E D. Oferujemy transport ponadgabarytowy. Przyjmujemy także maszyny w rozliczeniu. Więcej informacji na temat prezentowanej maszyny znajdą Państwo na stronie ulenberg kropka p l.